Siemaneczko, z tej strony Piorun i witam was w czwartym sezonie w Fortnite. Dokładnie, czwarty sezon rozdziału drugiego w Fortnite. Zagram sobie chyba trzecią gierkę w tym sezonie. A niestety miałem nagrać dla was jeszcze przegląd karnetu, ale no jest dzień po starcie sezonu, bo oczywiście były problemy z aktualizacją, na przykład wyświetlał się proszę czekać, no, nie wiadomo od czego to zależało, na pewno nie od internetu, bo widziałem, że dużo osób tak miało. No ale trudno. A jeszcze tak przypominam, jeśli jeszcze nie zakupiliście kodu, to macie możliwość zakupu go z kodem YOUNGPIORUN albo z jakimkolwiek innym kodem twórcy. Naprawdę pomożecie, jeśli zakupicie. A my już lecimy do pierwszej gierki. Dobra, te samoloty są epickie. Latające i jeszcze lądujące w ziemi w różnych miejscach. Ale teraz polecę sobie na tą domenę Duma. Bo tam są te jakieś magie, takie te zielone kulki takie. Widziałem, oglądałem. Nie wiem, zielona kulka, która rzucasz nią i podpala się, albo ta druga moc, którą możesz tak jakby podlecieć troszkę do góry co jakiś czas i rzucać taką zieloną mocą. Nie mam pojęcia, co to jest. Ale wiem, że to dopiero dwie mityczne bronie. Są gdzieś jeszcze dwie, ale nie mam pojęcia gdzie. Ale może potężny Thor nam pomoże wygrać jakąś gierkę dzisiaj. Przydałoby się w sumie. Taką pierwszą gierkę na start sezonu. No, fajnie by było. Szkoda, że nie ma teraz już takiego czegoś, jak było w poprzednich sezonach, że skrzynki są w tym samym miejscu cały czas. O. Oj, no zdobyłem jakieś osiągnięcie przy okazji. O, pompa jest, dobra. Ale głośno. Co tam się dzieje? Dobra, kolejne osiągnięcie, jakie jest zdobyte. O, i karnet wbity. To fajnie, fajnie. Jakiś tam podstawowy ekwipunek jest. Masów też jest troszkę. Ja bym zniszczył tą kamerę najpierw. I ktoś tu wszedł przed chwilą, bo widziałem go. Tylko jakby tam do niego podejść. Dobra, są tam jacyś ludzie, zaraz ich nie będzie. Albo mnie nie będzie. Zaraz się okaże. Mam nadzieję, że to jednak ich nie będzie, bo przydałoby się. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Zniknął. A, pewnie wbiegł tam. Chociaż? Tutaj jest kilku. No, świetnie. O to chodzi. Dziękuję. Okej, kolejna gierka i właśnie źle wyleciałem, bo chciałem polecieć na władzę, tak sobie pomyślałem, ale za późno. No trudno. O poprzedniej grze nie rozmawiajmy, no. Chłop zabił z combat shotguna, to wiadomo dlaczego wygrał. Z szarą ładowaną pompą praktycznie nic bym nie zrobił. No raz mogłem go walnąć, no oczywiście nie trafiłem, bo jak to ja, nie umiem nic w tej grze.
No, ale z Combat Shotgunem sami widzieliście, co chłop zrobił, więc... No co zrobić? Nic nie zrobić. Tu jest jakaś pompa. Ciekawe, czy ktoś poleci na tę władzę. Czy teraz w ogóle ktoś będzie na to latał, jak nie ma tu żadnego bossa już. Niestety. Biedna Julka. A no i jeszcze tak przy okazji, pijąc sobie potkę, lutując sobie tutaj, bo chyba tu... O, ktoś jednak może jest. Miałem powiedzieć, nikt tu nie przyleciał. Chciałem was zaprosić na streamki na Twitchu. Twitch.tv/piorun. Polecam każdemu. Live'y są dosyć często. No. Nie wiem, czemu mi się wydaje, że tu jest bot zamiast jakiegoś gościa, bo słyszę te głosy takie, co boty wydawały, więc... Ale to chyba nie ma już botów, prawda? Czy są? Nie no, chyba nie ma. Patrzcie, jest typek. Nie, prosto bomby pod nos. Pod nos mówię, pod nogi. Jest typek, kurde. A myślałem, że tu już... Jeszcze jeden? Co jest grane? Nagle dwóch się tu znalazło? Gdzie oni są? A tutaj gdzieś pode mną? Gdzie on jest? Tutaj gdzieś. No świetnie. O tu... Tutaj? Nie. Gdzie on jest? Tutaj. Dobra. Był. Teraz już go nie ma. Czy ja mogę go trafić z tej pompy? Czy on pobiegł? Czy on jest gdzieś tutaj? Ta, tutaj jest. Bicie się z typkiem przez całą rundę. Z jednym, super. On gdzieś tutaj jest, siedzi sobie, ukrył się. Dostał, wreszcie trafiłem z pompy. Lol. Co ja zrobiłem? Trafiłem z pompy. Dobra, teraz szybko tak o. Chłop się zabudowuje. A ja mam te banspady. Co ty robisz, chłopie? Dobra, pierwszy frag na odcinku. Co się stało? I to jeszcze prawie, praktycznie HP nie straciłem. Dobra, to jest taka sama pompa, tu wszystko jest takie same. <clears throat> Wziąłem sobie banspady, bo chciałem... A, no dobra. Nieważne. Chciałem połowić sobie ryby. No, tak, banspadami. Chciałem powiedzieć, że chciałem sobie połowić ryby harpunem, więc dlatego wziąłem. Ale no. Nie widzę tu żadnych źródełek. Czy oni osłabili drop źródełek, czy nie, nie wiem. W ogóle ciągle tu... Czy ja coś widziałem? Nie. No, okej. Chciałem sobie połowić... O, tam jest typek jeszcze jeden. Gdzie on jest?
Czy ja go trafię? On nie, on ma moce, on ma moce. Muszę go zabić. Jest! Dobra! Chłop leży, a miał moce. Chyba. Tu jeszcze gdzieś źródełko było. Siorborybka, ładnie. Jakaś złota rybka, jakaś srebrna rybka. Płaszczak złoty, płaszczak srebrny. Nie mogę tego zjeść? Tego też nie. Dobra, biorę tego harpuna na razie. Chwila, zjem sobie siorborybkę. Dobra, lecę tam szybko, bo chłop chyba miał moce te. Z tego, co mi się wydaje, bo miał zielone ręce. Ma coś, coś miał, ale co? Dobra, niszczę tego krzaka szybko. Jest tu jedna rzecz, ale które to było? Aha. O kurde. To ta. Kurde. Myślałem, że to jakaś... To z zielonym... To ja tak się pomyliłem i nie widziałem zielonych rąk, naprawdę? A no trudno, tam widzę jeszcze typków. To spróbuję do nich sobie podbiec. Dobra, będę mógł sobie tutaj posurfować na desce. Czyli widzicie, to jest taki jeden mityczny... Skąd? Tamten, dobra. A nie, on ma taką broń tu. Ona jest dobra, strasznie. Jeszcze na nią niestety nie grałem. Ale strasznie dobrze się nią celuje. Nie, nie mogę stawać w miejscu. Bo on mnie wystrzeli nią. Helikopter gdzieś leci. Tam, dobra, on podleciał po ten niebieski statek. Gdzie ten chłop poszedł? Zium. A trafił mnie chłop! No co jest? Dlaczego? Jak? Świetnie. Dostał, ale ja też dostałem. No niestety. 20 HP. To wina klawiszy. To wina klawiszy. No, przynajmniej mi się rybki do kolekcji zaliczyły. Trzecią, czwartą rybkę, piątą, 14. i 19. Jak zdobędę wszystkie, to może wam jakimś nagram odcinek, jak zdobyć rybki jakieś. O, tu ludzie już zdobyli różne takie rybki. Ale nie wiem, gdzie mam lecieć w sumie. Gdzie mam lecieć? Polecę na... O, w sumie... W ostatniej gierce. Domena Duma. Może wreszcie mi się uda przejąć, chociaż wątpię w to, jak pewnie każdy z was, kto to ogląda. Ale... Nie wiem, ja wierzę. Ja wierzę, trzeba wierzyć. Uda się tym razem. Kurde, ten, jak widzicie tam, ten młot jest kozacki, kozacko się na nim lata. No ja jeszcze niestety nie wbiłem tego karnetu, ale no, trzeba wbić jak najszybciej. Bo ja mam dopiero 7. poziom.
Oczywiście karnecik kupiony z kodem. Przypominam każdemu, kto jeszcze nie kupił. Bardzo pomożecie. Patrzcie, jest typek. Nie, broni nie wziąłem! A on też nie ma. Jezu, jakie to jest... Ale ta broń się zmieniła! Ja pierdzielę. Ale ta broń się zmieniła, ten tak. Dobra. No to teraz trochę gorsze jest niż wcześniej. On ma chyba combat shotguna, z tego co mi się wydaje. Dawaj kombata. Dobrze. Kombat mu jeszcze macy by się przydały. Ale najpierw poteczki. O kurde, niezłe schody. A to bot był. A myślałem, że to jakiś gracz jest. Tu jest gracz. Chłop co robi. Zablokował. Co jest? Ja... A, maców nie mam. No, świetnie. Chłop... No, zresztą, co by tu dalej gadać. No, także takim miłym akcentem może wam sklep pokażę. Jak się załaduje. O, takim miłym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek. Tutaj jakiś jednorożec, jakaś pani maniaczka. O, pamiętam tego skina, jak go kupiłem. W czwartym sezonie, właśnie. Tylko że w rozdziale pierwszym. No dobra, żeby już nie przedłużając, dzięki wam wszystkim za obejrzenie. Pamiętajcie o łapeczce w górze, subskrypcji. Trzymajcie się, no i pa pa.